Tomasz Sarara dla portalu FightSport. Tomek, jesteśmy przy nagraniach przed galą F E N jedenaście. Pojawiłeś się w karcie walk. Chyba długo czekałeś po tej operacji, po ostatnim twoim występie w Kołobrzegu na możliwość walki tutaj na Fenie.
Czy długo czekałem, ale tak naprawdę też nie ode mnie trochę decyzja zależała, była kontuzja, przerwa, operacja, powrót do formy i to wszystko trwa. Także tak naprawdę te terminy się zgrały i ten marcowy termin mi bardzo pasuje jak najbardziej. Wchodzę w to.
Powiedz mi, od kiedy zacząłeś trenować tak już pod kątem tej gali? Czy to był taki, powiedzmy, wstępny trening, a potem tylko wszedłeś już w ten etap przygotowań do F E N jedenaście?
Czy wstępny trening tak naprawdę zaczął się chyba w połowie listopada, tak naprawdę ja w ogóle mogłem cokolwiek zacząć robić po tej operacji. Więc to był taki bardziej rozruch, zacząłem się ruszać coraz bardziej intensywnie, a z nowym rokiem to faktycznie mieliśmy już te wyliczone prawie, no właściwie dwa i pół miesiąca takiego ostrego cyklu, żeby że się zaczęło.
Z tego, co mówiłeś wcześniej, wyjeżdżasz do Holandii, do Mike's Gym, po raz pierwszy będziesz tam trenował. Jak się do tego, powiedzmy, odnosisz? Jak, na co liczysz w ogóle na, na ten pobyt w Holandii?
Tak, jadę jutro tak naprawdę dokładnie, więc spędzam tam czternaście dni i liczę na dużo, liczę na dużo, bo Mike tak naprawdę, pomijając to, że może nie pomijając, zaznaczając, że jest bardzo dobrym trenerem, tak samo menadżersko swoich zawodników potrafi wrzucać na, na duże gale, a na tym mi zależy. Ja od dawien dawna powtarzam, że chcę przede wszystkim dostać szansę, żeby się gdzieś pokazać i sprawdzić te swoje umiejętności. Czy mi się tylko wydaje, że mogę wygrać z każdym, czy tak naprawdę jest. Także na tą szansę liczę od Mike'a również.
Powiedz mi, sparingi tam będziesz przechodził z zawodnikami, powiedzmy, niższych wag, czy, czy powiedzmy nawet wagi ciężkiej, bo też nie ma co ukrywać, że w Mike's Gym trenuje kilku klasowych zawodników wagi ciężkiej. Nie wiem, jak wygląda sytuacja na dzisiaj, ale, ale na pewno wcześniej czy Badr Hari, czy, czy powiedzmy zawodnicy, którzy często odwiedzali Mike's Gym, niekoniecznie należący do Mike's Gymu, sporo wnosili i te sparingi chyba są bardzo wartościowe w stosunku do tego, co miałeś na przykład u Ernesto Hoosta, tak?
Tak, no właściwie to jest to, czego mi tak najczęściej bardzo brakuje tutaj na polskim rynku i tak na, czasem na siłę szukam sparring partnerów i, i można ich czasem policzyć na palcach jednej ręki, a tam jest takie centrum kolebka tego, co, co, czego szukam, więc, więc tak, no, te sparingi będą takim pewnie wyznacznikiem, w którym miejscu jestem, a propos formy, a propos swojego poziomu, ale jakoś się specjalnie nie boję.
Masz doświadczenie Beast of the East, tak? Powiedzmy, współpracowałeś z tą grupą, potem z Ernesto Hoostem. Na ile, powiedzmy, jest to różna szkoła, to co jest u Mike'a, bo pewnie orientujesz się mniej więcej, jak, jak wygląda sposób trenowania Mike'a Passeniera, jak wyglądają treningi, jak wyglądają sparingi.
Znaczy jeszcze stricte nie mogę się wypowiedzieć na temat tych treningów, bo oprócz tego, że byliśmy na, na dwóch spotkaniach, ustaliliśmy pewne kwestie, To, to na taki obóz wyjeżdżam po raz pierwszy i po tym, po tym obozie będę dużo mądrzejszy. Ja się już dawno temu nauczyłem, że właśnie czy to Beast of the East, czy, czy u Hosta, to ta holenderska szkoła jest taka naprawdę bardzo mocna fizyczna, fizyczna, ciężka praca i tego chyba mi na samym początku brakowało, ale to też już nie jadę tam jako taki, mówię, świeżak, tylko tak naprawdę wiem, czego się spodziewać, ciężki trening, ciężki sparring, no tego brakuje mi czasem tutaj u siebie na miejscu, więc, więc jedziemy zobaczyć, jak to wygląda tam.
Nie obawiasz się o kontuzję, o jakieś urazy, które powiedzmy no w takiej grupie zawodników, bo dzisiaj jest to chyba najliczniejszy klub w Holandii, jeśli chodzi o zawodników powiedzmy tych A-klasowych. No i nie ma co też ukrywać, że tam jest rzeźnia po prostu.
Znaczy nie, no jakbym się bał, to w ogóle tego nie trenował tak naprawdę, w ogóle do tego nie podchodzę tak naprawdę. Eee, jak ja to się często śmieję, używam tego stwierdzenia, jadę, jadę na robotę i wiem, wiem, wiem jak się mam zachować, żeby się kontuzja nie stała. Wypadek przy pracy może być wszędzie, no, w domu, właściwie na treningu, u siebie, tam. Nie podchodzę do tego kompletnie w ten sposób. Jedziemy, jedziemy się bić i to tak naprawdę uważam, że moja forma na dzień dzisiaj już nie jest zła. I tak naprawdę chcę zrobić dobre wrażenie na trenerze. Ja wiem, to, jak to też wygląda, kiedy to nowy zawodnik przychodzi do klubu. Każdy sparuje ze sobą koleżeńsko, przychodzi nowy i wiadomo, że sieczka. Ja mam tego taką totalną świadomość, ale spokojnie, ja sobie poradzę.
Najgorsza szafka w szatni i potem dopiero zabierasz innym?
No dokładnie, no tak, taka jest hierarchia, no trzeba zacząć tak spokojnie, ale ja wiem, że takimi dużymi krokami to pójdzie w przodu, do przodu.
Powiedz mi, konsultujesz już na przykład z Mike'iem jakieś kwestie treningowe, czyli na przykład mówisz mu, ok, jestem na tym etapie, jestem na tamtym, potrzebuję tylu i tylu rund sparingu, czy to on będzie ustalał tobie ilości, dawki rywali, znaczy powiedzmy sparring partnerów, może nie rywali, ale sparring partnerów?
Jadę po raz pierwszy, więc tak naprawdę nie chcę narzucać jakiegoś swojego stylu i tak mówię, siądziemy po którymś pewnie treningu, w trakcie treningu, po samym obozie, on oceni tą moją formę, powie może czego brakuje jego, według, według jego uznania. Ja, ja mogę się gdzieś tam próbować w cudzysłowie tłumaczyć, dlaczego forma jeszcze nie jest taka, taka mówię, jak być powinna, bo to też nie jest forma przestartowa, to jest po prostu forma treningowa i, i jadę tam właśnie po to, żeby tą formę budować. Mówię, no wszystko tak mówię pod małym znakiem zapytania, bo, bo się okaże za parę tygodni tak naprawdę.
Załóżmy, jest, jest dziewiętnastego marca, dwudziestego marca, wygrałeś walkę, co dalej?
Znaczy na bank wygrałem walkę, to w ogóle nie ma innej opcji, to, to tak, ja, ja to za, za, dość często zaznaczam, że nie ma miejsca na, na porażkę już teraz w tej mojej karierze i, i naprawdę na każdej wygranej mi szalenie zależy i dlatego się z taką pełnym zaangażowaniem przygotowuję. Co dalej? No, to ja liczę na, na duże walki, już nie mówimy o rynku polskim, tylko w fakcie zagranicznym jest, jest Glory, jest Kunlun, są inne organizacje, gdzie tak naprawdę nie chciałbym być dużą rybą w małym stawie, mówiąc o rynku polskim, choć tu poziom także uważam za, za wysoki. Tylko tak naprawdę, no, skoro mam się za najlepszego w swojej branży, no to, no to jedźmy i sprawdzajmy.
Już nie będę ci zadawał dziesiątego pytania o Saulo Cavallariego, o Gohana Saki, ale myślę, że, że gdzieś tam twoje myśli krążą wokół tych nazwisk.
Tudzież innych zawodników, którzy się pojawiają bez przerwy w tej kategorii, bo jednak część tych zawodników właśnie w tej cruiser, nie takiej typowej ciężkiej, tylko w wadze cruiser szuka swojego miejsca.
No dokładnie, ja a propos tej wagi, ja, ja mówię, z tej wagi ciężkiej uciekłem, bo, bo jeśli mówię o wynikach na światowym poziomie, to ja w tym ciężkiej nie, nie jestem ciężkim, jestem naciąganym ciężkim, a, a to dziewięćdziesiąt pięć kilo leży mi jak najbardziej. No i tam uważam, z każdym zawodnikiem jestem, jestem w stanie sobie poradzić, no. No jadę cały czas trochę na tym koniku, że faktycznie z tym Saulo Cavallari wygrałem i to bez jakichś większych, większych problemów w jakiś sposób. I co, no skoro on wygrywa z każdym, a nie mam się za gorszego zawodnika, no to, no to co, no dawajcie szansę, próbuję.
Ja jeszcze wrócę, Torwar Warszawa. Nie będę wspominał o tym, bo już wspominałem w poprzednim wywiadzie z tobą, ale wiesz, o co chodzi. Podbój z Torwaru?
Nie boję się w ogóle tego Torwaru, tak naprawdę mówię, to coś tam zdarzyło, to jest wypadek, to jest wypadek przy pracy i mogło się to zdarzyć wszędzie, na Torwarze, w Krakowie, w Holandii, w Amsterdamie, wszędzie, a się już nie zdarzy, no jest limit, jest limit nieszczęścia wykorzystany na Torwarze.
I akurat na tej gali u tego organizatora, zaznaczmy.
Tak, dokładnie, no <laughs> to właśnie, no nie, nie ma co już podsumowywać.
Tomek, dziękuję bardzo. Widzimy się już dziewiętnastego, pewnie przed samymi, jakby powiedzmy, przed samymi wydarzeniami dziewiętnastego i cóż, życzymy, żebyś był w najwyższej formie. No i żebyś usłyszał nazwisko swojego rywala, które pewnie już wkrótce zostanie ogłoszone.
Lada dzień, lada dzień, bo faktycznie gdzieś tam kilka propozycji padło, ja tak naprawdę nigdy nie wybrzydzam i kto to będzie, to się bije i spokojnie, damy radę.
Tomasz Sarara dla portalu FightSport, dziękuję bardzo.